Moment, moment widzowie, zanim przejdziemy do odcinka, to mam dla was coś ciekawego. Marka Atrophy ruszyła właśnie z przepotężną wyprzedażą, w której przeceny sięgają nawet siedemdziesiąt procent. Jeśli szukacie dobrych jakościowo bluz wykonanych w Polsce, które dodatkowo są w świetnych cenach, to teraz możecie je zgarnąć za mniej niż dwie stówki. A że wiosna już za rogiem, to idealny moment, by lekko odświeżyć swoją garderobę i dorwać coś fajnego w mocno obniżonych cenach. Link do sklepu oczywiście znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu, a ja serdecznie polecam sprawdzić. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Amber Rose o imprezach Diddiego, kolejna kontrowersyjna wypowiedź Kanye, dziedzictwo Biggiego zostanie sprzedane, P Z osiąga potężne wyniki, poznaliśmy wszystkich gości Janka Rapowanie, rapowa reprezentacja na spotkaniu z Lewym i Szczęsnym, dziewczyna Denisa Załęckiego o konsekwencjach live'ów z Josephem, prawnik odpowie Grande Connection. Jeszcze na szybko zanim zaczniemy, to chciałbym was poprosić o zostawienie lajka, komentarza i suba dla zasięgu, ale żeby nie przeciągać, lećmy z materiałem. Amber Rose, czyli amerykańska modelka oraz jedna z bardziej rozpoznawalnych celebrytek, w ostatnim czasie postanowiła publicznie zastanowić się, dlaczego nigdy nie otrzymała zaproszenia na słynne, owiane kontrowersyjną sławą imprezy organizowane przez Diddiego. W ramach podcastu modelka opowiedziała o swoich doświadczeniach związanych z wydarzeniami organizowanymi przez popularnego rapowego magnata. W trakcie wspomnianej rozmowy Amber opowiedziała, że od dwa tysiące dziewiątego roku regularnie uczestniczyła we wszystkich znanych imprezach Diddiego, od słynnych White Parties po różnego rodzaju afterparty organizowane przez rapera. Według niej były to imprezy otwarte, które odbywały się regularnie i miały raczej charakter rozrywkowy, na których sam Diddy pełnił rolę gospodarza, zajmując się promocją alkoholu własnej marki, przebywając wśród gości lub bawiąc się na stanowisku D J-skim. Rose podkreśliła, że w trakcie jej obecności nigdy nie miały miejsca żadne sytuacje, które mogłyby wzbudzić jej podejrzenia. Według niej, jeśli tego typu imprezy określane mianem Freak Offs rzeczywiście odbywały się z udziałem Diddiego, musiały być organizowane w innym czasie i miejscu niż imprezy, na których bywała modelka. Amber zdradziła również, że w prywatnej rozmowie z Ryanem Jayem zastanawiała się, dlaczego żadne z nich nie otrzymało zaproszeń na rzekome specjalne imprezy organizowane przez rapera. Według jej relacji nawet żartobliwie pytała Ryana, dlaczego nikt nie próbował ich nigdy wciągnąć do takich wydarzeń. Amber podejrzewa, że mogło to wynikać z faktu, iż organizatorzy imprez wiedzieli, że ona sama nie byłaby zainteresowana takimi propozycjami. Modelka dodała także, że choć sama nigdy nie była świadkiem żadnych kontrowersyjnych wydarzeń tego typu na imprezach organizowanych przez Diddiego, nie oznacza to, że takie sytuacje nigdy się nie wydarzyły. Podkreśliła, że jej osobiste doświadczenia nie powinny być traktowane jako argument unieważniający oskarżenia, które pojawiają się przeciwko raperowi. Kanye West po raz kolejny znalazł się w samym centrum medialnej burzy. Tym razem powodem jest jego nowa kontrowersyjna zapowiedź albumu, który ma ukazać się jeszcze w tym roku. Raper znany już z wielu skandali oraz prowokacji, tym razem ogłosił, że jego kolejny projekt muzyczny będzie brzmiał Anty brzmienie. W opublikowanym i równie szybko usuniętym wpisie na platformie X Kanye poinformował swoich fanów, że nadchodząca płyta zatytułowana Bully będzie utrzymana w stylu, który sam określił jako antysemicki. Raper stwierdził nawet, że zamierza stworzyć własne, zupełnie nowe brzmienie, które będzie kojarzyć się właśnie z tym kontrowersyjnym określeniem. Premiera krążka została zapowiedziana na piętnastego czerwca tego roku. Data ta nie jest przypadkowa, ponieważ wypada dokładnie w dzień dwunastych urodzin jego najstarszej córki North. Według wcześniejszych informacji Kanye samodzielnie wyprodukował całą płytę, co może być swego rodzaju powrotem do stylu pracy, który był dla niego charakterystyczny na samym początku jego kariery. Dodatkowo Kanye już wcześniej zapowiadał, że podczas nagrywania nowego materiału wykorzysta technologię sztucznej inteligencji, aby pokazać jej potencjał w muzyce. Zapowiedź antysemickiego brzmienia nowej płyty nie jest jedyną kontrowersją, jaką ostatnio wywołał Kanye. Nie tak dawno raper znów wywołał falę oburzenia po wielodniowym ataku w mediach społecznościowych, podczas którego wielokrotnie deklarował poparcie dla nazizmu oraz otwarcie wyrażał swój podziw dla Adolfa Hitlera. W swoich wpisach West stanowczo odmówił przeproszenia za wcześniejsze antysemickie komentarze, twierdząc, że jest to jego wolna opinia i nikt nie ma prawa go za nią karać. Raper stwierdził także, że to jemu należy się przeproszenie za zamrożenie jego kont bankowych, co miało być reakcją na wcześniejsze kontrowersje związane z jego wypowiedziami. W dalszej części swojego ataku Kanye skierował bezpośrednie zarzuty wobec środowiska żydowskiego, sugerując między innymi, że to właśnie oni są odpowiedzialni za rzekome promowanie aborcji w społeczności afroamerykańskich i latynoskich. W swoich wypowiedziach posunął się nawet do stwierdzenia, że stereotypy mają swoje uzasadnienie, a samo pojęcie antysemityzmu uważa za zmyślone. W dalszych wpisach Kanye jasno określił się mianem rasisty oraz nazisty, podkreślając swój pozytywny stosunek do Adolfa Hitlera i ideologii nazistowskiej. Raper zapowiedział nawet, że zamierza publicznie nosić koszulkę ze swastyką, między innymi podczas przyszłorocznego występu na Super Bowl. Słowa Westa ponownie wywołały falę krytyki i potępienia zarówno ze strony środowisk żydowskich, jak i licznych artystów oraz fanów. Raper od dawna testuje granice wolności słowa, jednak najnowsze zapowiedzi związane z albumem Bully oraz jego otwarte deklaracje sympatii wobec nazizmu stawiają pod znakiem zapytania przyszłość jego kariery muzycznej oraz wszystkich współprac komercyjnych. Na ten moment pozostaje czekać na dalszy rozwój wydarzeń oraz na reakcję wytwórni i sponsorów, z którymi Kanye West współpracuje. Jedno jest pewne, raper znów osiągnął swój cel i zwrócił uwagę całego świata na swoją osobę. Historia jednego z największych raperów wszechczasów, czyli Notoriousa B I G, może wejść w zupełnie nową erę. Wszystko wskazuje na to, że część jego katalogu muzycznego oraz prawa do wizerunku trafią w ręce nowego właściciela. Jak podają zagraniczne media, transakcja jest związana ze śmiercią matki rapera, która przez lata dbała o dziedzictwo swojego syna. Zgodnie z doniesieniami mediów, jednym z głównych podmiotów zainteresowanych nabyciem praw do muzyki oraz wizerunku legendarnego rapera jest firma Primary Wave. To znana organizacja specjalizująca się w zarządzaniu katalogami muzycznymi największych artystów w całej historii. Sprzedaż katalogu rozpoczęła się tuż po śmierci Violety Wallis, czyli matki Biggiego, która zmarła dwa tygodnie temu w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. To ona przez lata była główną osobą zarządzającą prawami do muzyki swojego syna, a teraz, po jej odejściu, część katalogu trafi na rynek. Według dostępnych informacji, Transakcja obejmuje nie tylko prawa do muzyki Notoriousa B I G, ale także jego nazwisko oraz cały wizerunek, co oznacza, że nowy właściciel będzie miał pełną kontrolę nad przyszłymi projektami związanymi z raperem, takimi jak choćby nawet reedycje albumów, licencjonowanie wizerunku czy potencjalne współprace komercyjne. A wartość transakcji wyceniana jest na sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Primary Wave, firma prowadzona przez Larry'ego Mestela, byłego dyrektora Arista Records oraz Island Records, nie jest nowicjuszem w branży zarządzania katalogami legendarnych artystów. W swoim portfolio posiada prawa do muzyki między innymi Boba Marleya, Whitney Houston czy Jamesa Browna. Eksperci rynku muzycznego przewidują, że do dwa tysiące trzydziestego roku wartość praw wydawniczych Primary Wave może przekroczyć dziesięć miliardów dolarów, co pokazuje, jak ogromny potencjał mają katalogi muzyczne wielkich artystów nawet wiele lat po ich śmierci. A co dalej z muzycznym dziedzictwem Biggiego? Decyzja o sprzedaży praw twórczości Notoriousa budzi wiele emocji wśród fanów rapera. Z jednej strony pojawiają się głosy obawiające się komercjalizacji jego dziedzictwa, z drugiej strony Primary Wave to firma, która od lat skutecznie zarządza katalogami największych artystów, zapewniając im godne miejsce na rynku muzycznym. Czy sprzedaż katalogu okaże się dobrym ruchem, a może dziedzictwo Biggiego zostanie nadmiernie spieniężone przez nowego właściciela? To pytanie, na które odpowiedź poznamy najpewniej w najbliższych miesiącach. Pezet po raz kolejny udowadnia, że klasyka polskiego rapu nadal ma ogromną siłę przebicia. Choć na scenie działa od dwóch dekad, jego twórczość wciąż potrafi przyciągnąć nowe pokolenia słuchaczy. A wszystko to za sprawą jednego numeru, który w ostatnim czasie stał się wiralem i zapewnił mu rekordowe wyniki na wszystkich platformach streamingowych. Wszystko zaczęło się od kawałka Dom nad wodą, który choć swoją premierę miał aż trzy lata temu, to dopiero teraz zdobył drugie życie. Dzięki wiralom w social mediach i nowemu zainteresowaniu słuchaczy, kawałek zgromadził już ponad sześćdziesiąt pięć milionów streamów. Jest to obecnie najpopularniejszy numer w całej karierze Pezeta, co przełożyło się na ogromny wzrost jego miesięcznej słuchalności na Spotify. Dzięki temu raper z Ursynowa stał się jednym z najchętniej słuchanych weteranów polskiej sceny. Jego aktualna liczba dwóch milionów trzystu tysięcy miesięcznych słuchaczy wyprzedziła wielu raperów młodego pokolenia, którzy jeszcze niedawno dominowali na listach streamingowych. W ostatnich latach polski rap został mocno zdominowany przez nową falę artystów, jednak Pezet udowadnia, że klasycy nadal liczą się w grze. Obecnie ma więcej miesięcznych słuchaczy niż Young Leosia, Bambi czy choćby nawet Oki. To wynik, który pokazuje, że Pezet potrafił idealnie wykorzystać moment, a jego muzyka wciąż trafia do szerokiego grona odbiorców, niezależnie od wieku i pokolenia. Jednak mimo tych świetnych wyników, wciąż jest kilku raperów, którzy wyprzedzają Pezeta pod względem miesięcznych słuchaczy na Spotify. Są to głównie reprezentanci nowej fali, którzy w ostatnich latach świecą ogromne sukcesy, czyli Mata, Sobel czy Gibbs. Jednak tempo wzrostu popularności Pezeta sugeruje, że jego liczba słuchaczy może jeszcze wzrosnąć, a jeśli trend się utrzyma, możliwe, że wkrótce zbliży się do czołówki. Pezet udowadnia, że klasyka wciąż ma ogromną siłę rażenia, a dobrze wykorzystane wiralowe trendy mogą zapewnić drugie życie nawet kilkuletnim numerom. To również pokazuje, jak dynamicznie zmienia się rynek muzyczny i jak duży wpływ na wyniki streamingowe ma popularność utworów na social mediach.
Wielkimi krokami zbliża się premiera nowego albumu Janka Rapowanie, a hype wokół krążka Groteska rośnie z każdym dniem. Projekt trafi na rynek już dwudziestego ósmego marca, a dotychczas słuchacze mieli okazję sprawdzić trzy single, czyli tytułową Groteskę, W dresach ze szpakiem oraz Niebo z Matczakiem. Teraz natomiast Janek podkręca emocje i ujawnia pełną tracklistę, a co za tym idzie, listę gości, którzy pojawią się na jego nadchodzącym projekcie. Jan przygotował dla fanów sporo niespodzianek. Na nowym krążku nie zabraknie dużo ksywek: Taco, Mata, Kuban oraz Kacperczyk. To artyści, którzy pojawią się na albumie obok gospodarza. Natomiast za warstwę muzyczną na Grotesce odpowiadają topowi producenci polskiej sceny. Duży udział w powstawaniu albumu miał Atutowy, który wyprodukował znaczną część materiału. Dodatkowo osoby, które zdecydują się na zakup wersji preorderowej albumu, otrzymają dwa dodatkowe numery, czyli Stone Island oraz Downtown. Świat muzyki i futbolu po raz kolejny się połączył. W ramach współpracy sponsorskiej pomiędzy Spotify a F C Barceloną, grupa polskich raperów miała okazję spotkać się z Robertem Lewandowskim oraz Wojciechem Szczęsnym. Wydarzenie, określane przez Spotify jako zgrupowanie Rap Prezentacji, odbyło się w Barcelonie. To właśnie tam raperzy reprezentujący Polskę mieli okazję porozmawiać z naszymi czołowymi piłkarzami, którzy na co dzień grają na najwyższym światowym poziomie. A w skład ekipy wysłanej przez Spotify weszli White, Kuke, Eryk Moczko oraz influencer Nowciaks. Chłopaki mieli niepowtarzalną okazję wymienić się doświadczeniami z piłkarzami, porozmawiać o wspólnych pasjach i symbolicznie połączyć dwa światy, rapu i futbolu. Chociaż wydarzenie miało bardzo pozytywny charakter, cień na cały dzień rzuciła tragiczna wiadomość o śmierci Charlesa Minaro Garcia, czyli członka sztabu medycznego klubu. Niestety lekarz został znaleziony martwy w hotelowym pokoju zaledwie kilka godzin przed planowanym meczem. W związku z tym tragicznie zakończonym dniem spotkanie zostało odwołane, a mecz ligowy przesunięty na inny termin. Współpraca pomiędzy Spotify a F C Barceloną trwa już od dłuższego czasu, a platforma streamingowa regularnie angażuje się w różnego rodzaju projekty, które mają na celu promocję zarówno muzyki, jak i sportu. Tym razem postawiono na polską scenę rapową, która od lat cieszy się rosnącą popularnością wśród młodych słuchaczy. Spora część z was z pewnością pamięta słynny live Josefa Bratana, podczas którego to raper imprezował w towarzystwie dwóch kobiet. W momencie transmisji zapewne nikt nie spodziewał się, że po kilku latach jedna z dziewczyn, które pojawiła się na streamie, stanie się gwiazdą świata freak fightów. A co więcej, okaże się, że jest partnerką jednej z najbardziej kontrowersyjnych postaci tego świata, czyli Denisa Załęckiego. Jeśli ktoś do tej pory nie zdawał sobie z tego sprawy, to partnerka Denisa, czyli Sandra, była jedną z dziewczyn występujących na słynnym live'ie u Josefa. Sprawa stała się głośna, kiedy Natan Marcoń postanowił wykorzystać ten fakt przeciwko Denisowi i ujawnił, że jego dziewczyna brała udział w transmisji, będąc skąpo ubrana. Według relacji Denisa, konsekwencje tej sytuacji miały być dramatyczne. Sandra rzekomo próbowała odebrać sobie życie, ponieważ hejt, jaki spadł na nią po ujawnieniu tej informacji, był dla niej zbyt przytłaczający. Jednak mimo tych makabrycznych przeżyć, Sandra zdecydowała się wejść do świata freak fightów, a przy okazji swojego angażu pojawiła się w podcaście Szalonego Reportera, gdzie po raz pierwszy szerzej skomentowała całą tą sytuację.
Zdradziła, że po ujawnieniu nagrań z transmisji odwrócili się od niej nie tylko znajomi, ale nawet najbliższa rodzina. Podkreśliła, jak bardzo negatywne emocje to u niej wywołało i jak trudno było się jej z tym pogodzić.
A teraz ciebie, Sandra, tak zadam to trochę poważniej. Yy, to było, bo to, to co Denis mówił, i Denis był faktycznie w stanie kiepskim i to nie ma co gadać, bo to jest yy, no, twardy gość, a, a też pękł, pękł w pewnym momencie, na fotelu się odwrócił. Yy, możesz nam powiedzieć, to chodzi o to, że który, który ten moment, który film był taki najcięższy, że cię tak dojebało? Z twojego punktu widzenia. Który był moment taki, że naprawdę ty runęłaś?
Kiedy to się... No ogólnie no to na samym początku, jak y, jeszcze nie poznałam Denisa, jak to wszystko wyszło, to wtedy to się zaczęło.
Czyli generalnie ty już zanim byłaś z Denisem, to to wypłynęło z tej jakby całej imprezy i to cię wtedy jakby dotknęło i później zaczęłaś być z Denisem, była cicho i Natan to jakby odgrzał, tak?
Dokładnie.
To znaczy przez to, że to powiedział wtedy na konferencji i tak dalej, to to odgrzał i od nowa to zaczęło żyć.
Dokładnie.
Bo ja nawet nie, nie miałem świadomości, że to przed, przedtem już, już kiedyś latało. A w którym, te pierwszy raz, czy teraz ten drugi raz cię bardziej dojechało?
Y, ogólnie to pierwszy raz, bo każdy się ode mnie odwrócił.
Pierwszy. Okej.
Tutaj y, naprawdę wszystkie koleżanki się ode mnie odwróciły, tylko została mi mama. No i też tutaj, tak, tylko no rodzina też się ogólnie odwróciła, tylko mama przy mnie została.
Smutne.
I wtedy też mu- musiałam wyjechać z po...
Się kurwa poznaje kolegów, nie?
No, jak, jak, jak
Koleżanki.
Tak, i wtedy też musiałam wyjechać e, za granicę, bo ja ogólnie jestem z Płocka.
teraz.
Mhm.
No i tam mieszkałam sobie z moją ciocią.
Wisła Płock.
<laughs> Tak, mieszkałam tam z moją ciocią, same sobie, no ale wiadomo, jak gdzieś wychodziłam, no to było tak, że się krzywo na mnie patrzyli albo coś tam do mnie wpisywali.
To był tylko, nie wiem czy chcesz o tym mówić, ale to był tylko ten jeden filmik, który właśnie później latał z tych twoich tańców, czy tam wcześniej jakby wyszły jakieś jeszcze inne rzeczy? Na pewno ich tu nie będziemy dawać, ale nie, tylko to.
Nie, tylko to, tylko to.
To był ten filmik, no to tak generalnie i dużo i niedużo.
I to był taki...
No ja wiem, że z pozycji widza, z tego co się teraz dzieje w internecie, to to jest w sumie gówno, ale jak ty jesteś stroną,
Tak.
Tak.
to ty myślisz, że po prostu tylko cały świat na ciebie patrzy, bo tak jest, ja też się tego trochę nauczyłem, wiesz?
Dokładnie.
Ludzie tacy, którzy jakby nie, nie są w internecie i powiesz o nim jedno słowo, dwa, to on mówi, Boże, to teraz wszyscy na niego. Tak nie jest, ale ty to tak odbierasz.
Jeszcze najgorsze jest to, że zrobili taką głupią narrację, że nie wiadomo, kim ja tam jestem i tak dalej. No, dokładnie, no ludzie nie wiedzą, jak to wszystko było i no tak dalej, no a gadają takie głupoty i tak to
Tak, że jest eskortką wynajętą za hajs.
Okej.
się przyjęło i teraz chodzą i takie głupoty, że ja jestem jakąś płatną.
Chuj, no po, po prostu ten, y, zrobię live'a, y, zatańczysz przy mnie i, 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 i
Okay. Będzie jeden jeden.
Chcieliby.
spienie, spieniężymy to. I założymy ci on...
I donate, donate, donate.
<laughs> Tak.
Tapujcie, tapujcie na TikToku.
Chcieliby, chcieliby. Ale nie, nie, już, już takich błędów nie popełniam.
Yy, bo ty by... Bo to nie było tak, że ty wynajęta, tylko ty byłaś, tak jak tutaj oboje twierdzicie, byłaś w związku wtedy z Józefem i byłaś jakby u niego, byłaś w związku i tyle, więc to cała narracja, którą jakby Natan to rozpoczął, jest błędna, że tam byłyście jakby wynajęte i tak dalej, a ludzie to jakby podchwycili i mielili i to cię też...
Tak, tak, no. Tylko ja nie rozumiem właśnie takich ludzi, dlaczego oni, jak jakiś głupek coś powie, to oni tak ciągną,
Tak.
No bo to jest sensacja,
ciągną.
Ból dupy, ból
bo to jest sensacja,
No ale
dupy, kurwa, jakiś, wiesz.
bo to jest sensacja, bo nie
kurwa.
A to są Ci, co cię wyzywają i mnie, to
podajesz
No.
są takie zwykłe niedorozwoje i tyle.
Muszę się tego jeszcze nauczyć właśnie.
Musisz.
Natomiast podczas wczorajszej konferencji freakfightowej pojawiło się pytanie dotyczące zmiany podejścia Sandry i Denisa do całej tej sprawy. Skoro jeszcze kilka miesięcy temu mówiło się, że sytuacja doprowadziła Sandrę do prób samobójczych, to dlaczego teraz sama decyduje się na wejście do świata freakfightów, gdzie z pewnością temat jej przeszłości będzie ponownie wyciągany? Denis Załęcki odpowiedział wprost: skoro materiał ujawnili już youtuberzy, tacy jak Konopski, Wardęga czy Natan Marcoń i zobaczyła go cała Polska, to nie pozostaje nic innego, jak przekuć to w pieniądze. Natomiast live'a z oglądania konferencji prowadził wspomniany Sylwester Wardęga, który postanowił natychmiast skomentować słowa Denisa. Stwierdził, że to nie Natan, Konopski czy on sam są winni całej sytuacji, lecz sama Sandra, która z własnej nieprzymuszonej woli pojawiła się na transmisji Josefa, doskonale zdając sobie sprawę, że oglądają ją dziesiątki tysięcy osób.
Do czasu, kiedy jeszcze wszyscy tego nie widzieli, nie chciałem Sandry wyciągać, ale skoro wszyscy wstawiali, na przykład BOXDEL wstawiał, Wardęga wstawiał, Konopski wstawiał, cała Polska już ją widziała, Marcin wstawiał, cała Polska. I mówię, kurwa, idź zrób z tego hajs, żebyś miała, kurwa, żebyś miała mieszkanie z tego i tyle. Słuchaj, ten hejt już i tak był. Nie widziałeś, jak Konopski stawiał jej twarz i kurwa, jak i
Ale poczekaj, to nie jest wina Konopskiego ani Natana, tylko to jest wina jej, że przyszła na y, streama Josefa Bratana, który oglądało chyba wtedy trzydzieści tysięcy osób. Bierzcie konsekwencje swoich działań.
robiła?
Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, zarówno o angażu dziewczyny w świat freaków w kontekście jej wcześniejszych problemów, jak i kontrwypowiedzi Wardęgi w stosunku do Denisa. W ostatnim materiale Grande Connection, w którym głównym antybohaterem był oczywiście Budda, oberwało się nie tylko samemu motoryzacyjnemu influencerowi, ale także mecenasowi Mariuszowi Stankiewiczowi, który prowadzi swój własny kanał na YouTube. Grande Connection zarzucił mecenasowi, że w swoim materiale przedstawił nierzetelną analizę, w której świadomie lub nie miał wybielać działania Buddy. Według Grande prawnik nie przedstawił pełnego obrazu sytuacji i nie uwzględnił wszystkich dowodów, które mogłyby rzucić inne światło na tą sprawę. No a jak wiadomo nie od dziś, społeczność Grande to potężna i bardzo zaangażowana grupa odbiorców, która często przeprowadza wręcz internetowe krucjaty przeciwko osobom, które zostaną skrytykowane w jego materiałach. No i tym razem sytuacja nie była inna. Pod najnowszym filmem mecenasa pojawiła się fala negatywnych komentarzy, w których widzowie Grande zarzucili mu brak rzetelności i stronniczość. Fala krytyki była na tyle duża, że sam Grande postanowił interweniować i w pewnym sensie stanąć w obronie Mariusza Stankiewicza. Pod filmem prawnika zamieścił następującą wiadomość do swojej społeczności. Proszę, żebyście nie atakowali mecenasa i nie odbierali materiału jako diss na niego. Możliwe, że nie brał żadnych pieniędzy od Buddy, ani nawet nie zna go prywatnie. Być może jest po prostu jego fanem. W tej sytuacji nie powinien odpowiadać mi, bo ja jestem nikim. Powinien obiektywnie ocenić działania Buddy. Posiadam papiery z podpisami i pieczątkami, ale ze względu na poufność i ochronę danych osobowych nie mogę tego publikować w takiej formie. Mam sporo dowodów na Buddę od wielu osób. Wbrew pozorom zrobienie materiału wymaga odbycia kilku podróż po Polsce i rozmawiania ze świadkami osobiście. Dodatkowo pod swoim własnym filmem dodał taką wiadomość. Proszę, żeby nie obrażać mecenasa Mariusza Stankiewicza. Nie chodzi o to, żeby atakować porządnych ludzi, tylko patusów.
Rozmawiałem z nim i faktycznie nie brał żadnych pieniędzy od Buddy ani go nie zna. Po prostu ocenił sytuację po samych emocjonalnych i dziwacznych wypowiedziach Jose Kolekcjonera w wywiadach. Nie miał wglądu w dokumenty. Myślę, że warto obserwować jego kanał i dać mu szansę, bo poza paroma fikołkami w filmach dotyczących Buddy tworzy rzetelne materiały. Natomiast w odpowiedzi na falę negatywnych komentarzy mecenas Stankiewicz zamieścił krótką wiadomość. Dla tych, co przylecieli, to od Grande, reszta w odrębnym wideo później. Link, który zamieścił, przenosi nas do innego filmu, w którym tłumaczył, że ocenia jedynie kwestie prawne oraz potencjalną odpowiedzialność karną Buddy. Natomiast temat loterii, który budzi najwięcej kontrowersji, pozostaje poza jego analizą, ponieważ nie odnosi się bezpośrednio do działań Kamila.
Żeby była też jasność, ja tutaj oceniam tylko kwestie prawne, kwestie karne i ewentualną odpowiedzialność, procedury. Próbuję wyjaśnić, dlaczego pewne rzeczy się zadziały. Sama działalność Buddy, czy też robienie tych loterii będzie poza moją oceną w tym wypadku, bo to też się nie do końca przekłada na to postępowanie. Jeżeli chodzi o wątpliwości natury moralnej, to tutaj bym chyba odesłał was do materiału Grande Connection na temat Buddy, bo o ile on jakoś tak do końca nie, nie, nie przełożyłby się na przykład jako dobry materiał dowodowy przeciwko Buddzie w tym postępowaniu, które się wobec niego toczy, to jednak są rzeczy z punktu widzenia moralności, za które można byłoby krytycznie Buddę ocenić, tak? Właśnie przede wszystkim to, dlaczego te loterie organizował, jak je organizował, jak to tam wszystko chodziło. Być może, prawda, nierzetelnie się wywiązywał z jakichś zobowiązań, bo tam się pojawiały też pytania, skąd miał pieniądze na coś. No, to nie jest do końca to, o czym, co by się jakoś tak przełożyło na... Myślę, że może niektóre wąteczki by się jakoś tam poskładały w całość tej układanki, ale zasadniczo krytyka jakby motywacji Buddy co do jego działalności pozostaje pewnie poza sferą w ogóle zainteresowania prawa karnego w tym momencie, bo to jest tylko pytanie, czy to, że wykorzystywał swoją popularność, wykorzystywał, nie wiem, to, że jego widownia to są jednak młodzi ludzie, ludzie, którzy często tak naprawdę nie powinni brać udziału w tych loteriach. To są takie moralne, może jakieś tam lekkie, wykroczeniowe <laughs> sprawy, natomiast nic, co by się wiązało z tak grubymi zarzutami, z jakimi tutaj mamy do czynienia, więc ja, żebyście mieli też jasność, ja nie chcę tutaj teraz brzmieć jako wielki obrońca Buddy, czy tego, że to, co robił, było świetne, bo też nie jestem aż tak wdrożony, natomiast no, jest pewnie coś, nad czym można byłoby się pochylić i być może za co społeczność internetowa mogłaby Buddę krytykować, ale z punktu widzenia jego odpowiedzialności karnej to nie ma raczej większego znaczenia.
Co istotne, w sekcji komentarzy pod swoim wcześniejszym filmem mecenas poinformował, że jego nowy materiał, najprawdopodobniej częściowo odnoszący się do zarzutów Grande Connection, jest już w końcowej fazie produkcji. W dziewięćdziesięciu procentach ukończony. Musiałem krzyżowo cztery długie inne filmy do tego przeanalizować. Dziś wieczór przy dobrych wiatrach, albo jutro rano wleci. Nie wiadomo jeszcze, czy nowy film mecenasa będzie pełnoprawną odpowiedzią na zarzuty Grande, czy jedynie doprecyzowaniem jego wcześniejszych wypowiedzi. Jedno jest pewne, temat Buddy, loterii i działań związanych z tą sprawą wciąż budzi ogromne emocje, a kolejne materiały mogą jeszcze bardziej podgrzać całą atmosferę. Dajcie znać, co wy o tym uważacie. Czy według was prawnik ma szansę rzetelnie się wybronić i czy ten film, który zapowiada, że jest już na ostatniej prostej, będzie w dużej mierze odpowiedzią dla Grande, czy może jednak nie do końca? Napiszcie na dole, jestem mega ciekawy waszego zdania w tej sprawie. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.